W dwóch książeczkach, drogie dzieci, małe, średnie i wy, duże, opisałem koziołeczka i przygody, i podróże. Szuka swego pacanowa i wciąż chodzi zatroskany, choć pół świata przewędrował i przepłynął oceany. A to pewnie pamiętacie, bo historia to jest świeża, jak mu głowę ogolili i zrobili zeń żołnierza. Gdy go w mundur przyodziali, wnet go do dowódcy wiodą, a dowódca groźnie krzyknął.
Co to znaczy? Żołnierz z brodą?
Prędko brodę mu obcięli, a z koziego uwłosienia kapral zręcznie sobie zrobił śliczny pędzel do golenia. Nie miał lustra nasz koziołek, więc nie widział biedaczyna, że wraz z śliczną jego brodą znikła harda pańska mina. Do szeregu! Zawołali. Więc koziołek szybko bierze, wypiął pierś i stanął w rzędzie z karabinem, jak należy.
W tył zwrot!
Głośna brzmi komenda. Wszyscy odwrócili pięty, tylko nasz Matołek nie drgnął i wciąż stoi uśmiechnięty. Czemu stoisz?
Czemu stoisz?
Zakrzyknęli, a koziołek odrzekł mile.
Ja nie jestem wcale ciekaw, co się za mną dzieje w tyle.
Hadi!
Nowa brzmi komenda. Wszyscy czynią to z ochotą, a koziołek w śmiech i rzecze:
Przecie tu jest mokre błoto.
Ach, skaranie z tym koziołkiem!
Ach, skaranie z tym koziołkiem! Wszyscy trwożnie zakrzyknęli.
Niech karabin mu odbiorą, bo tu kogoś z nas zastrzeli!
Więc pułkownik tak rozkazał.
Na nic w wojsku jest ród kozi, ale za to nasz koziołek niech w orkiestrze bęben wozi.
Miast konika go zaprzęgli, a gdy w bęben uderzyli, kozioł beknął przerażony i zapłakał w onej chwili. Zatroskali się żołnierze.
Czemuś taki jest ponury?
Ach,
Rzekł kozioł.
wszak ten bęben z koziej jest zrobiony skóry.
Więc mu rzekli.
Coś dla ciebie służba w wojsku nie jest zdrowa. Idź ty lepiej, koziołeczku, szukać swego pacanowa.
Idzie, idzie nasz Matołek, wreszcie stanął ponad wodą. Nagle wrzasnął, gdy w nią spojrzał.
Co się stało z moją brodą? Byle baran śmiać się będzie, gdy bez brody mnie zobaczy.
Przeto płacząc w wodę skoczył, by utopić się z rozpaczy.
Aj, aj!
Krzyknął i wyskoczył.
Boli mnie odwrotna strona.
A to wielki rak się przypiął Matołkowi do ogona. Słysząc płacz i narzekanie, ludzi zbiegło się niemało. Radząc nad tym, jak od wroga można kozie zwolnić ciało. Jeden rzeźnik myślał długo i rzekł wreszcie bardzo ładnie, że należy odciąć ogon, a z ogonem rak odpadnie.
Ja ci dam najlepszą radę.
Tak kominiarz na to rzecze.
Usiądź sobie na ognisku, wtedy się ten rak upiecze.
Człek uczony rzekł z powagą.
To nie ujdzie mu na sucho, gdy do ucha coś mu szepnę. Tylko gdzie ten rak ma ucho?
Przyjechała straż pożarna, by utopić raka w wodzie. A rak tylko się uśmiecha, za to kozioł drży na chłodzie. Nadbiegł szewczyk i powiada.
Kozioł w przód niech da drapaka, a wy w tył mnie pociągnijcie, gdy za ogon chwycę raka.
Hurra! Wszyscy zakrzyknęli, ciągną zgodnie w jednej chwili. Kozioł uciekł wprost przed siebie, oni w tył się potoczyli. Idzie kozioł, popłakuje, czasem trochę szczypnie trawy, aż po 4 dniach podróży przybył wreszcie do Warszawy. Kroczy wolno przez ulicę i w zadumie raz przystaje. Za nim wszystko przystanęło. Ludzie, auta i tramwaje. Policjanci zakrzyknęli.
Ruszaj stąd, koziołku młody!
A on na to.
Pragnę umrzeć, bo już ślicznej nie mam brody.
Więc mu rzekli.
Idź, Matołku, idź czym prędzej do apteki, gdzie sprzedają maść na włosy i skuteczne bardzo leki.
Bardzo chętnie.
Rzekł Matołek.
Mogę tej posłuchać rady.
Wita pięknie aptekarza i zakupił słój pomady. Posmarował nią podbródek, wziąwszy wszystko ze słoika. Tylko dziwił się, że każdy, co go mijał, nos zatyka.
Przespał noc, a rano patrzy i zdumionym okiem mruga. Straszna broda mu wyrosła, na 15 łokci długa. Nasz koziołek przerażony ani może ruszyć głową i powiada smutnym głosem.
Co za dużo, to niezdrowo.
Ludzie wielkim pędzą tłumem, każdy głośno zaś wykrzyka.
Golibroda nie da rady! Zawołajcie ogrodnika!
A Matołek rzekł z powagą.
Ja nie jestem taki głupi i dam obciąć nadmiar brody, lecz niech przedtem ktoś ją kupi.
Dam 2 złote i gotówką zaraz płacę, a z tej brody każę zrobić 2 wyborne materace.
Woła kupiec. Wnet ogrodnik wziął nożyce i jak gdyby strzygł ogrody, ciachnął i zostawił bródkę wedle starej koziej mody. Lustereczka pożyczyły koziołkowi jakieś panie, a on przejrzał się i woła.
Jestem piękny niesłychanie.
Miał pieniądze, miał już brodę, a w spojrzeniu spokój błogi. Więc do zoologu zdąża ujrzeć różne czworonogi. Kiedy małpy go ujrzały, wnet zawrzało jakby w ulu. Potem chórem zakrzyknęły.
Witaj, witaj, małpi królu.
Niech ogony wam odlecą.
Rzecze kozioł bardzo blady.
Dobrze chyba o tym wiecie, że się zrzekłem tej posady.
Beknął tylko w wielkim gniewie. Potem uciekł zawstydzony. Tam, gdzie niedźwiedź kiwa głową, jakby ciągle bił pokłony.
Ach,
Rzekł niedźwiedź.
mój koziołku, otwórz zręcznie moją klatkę. Potem w plecy mnie podrapiesz, bo pchła gryzie mnie w łopatkę.
Terefere!
Rzekł koziołek.
Sam się podrap, mój ty zuchu, bom ja wcale nie ciekawy, jak się siedzi w twoim brzuchu.
Wtem zobaczył lwa, co właśnie mięso zjadał na śniadanie, więc się skłonił i powiada.
Witaj, najjaśniejszy panie.
A lew na to.
Mój koziołku, kąsek dali mi zbyt twardy, więc mi przynieś trochę soli, trochę pieprzu i musztardy.
Pobiegł kozioł do bufetu. Różne dla lwa kupił jadło, żeby zaś miał i serwetę, wielkie przyniósł prześcieradło.
Wtedy złożył lew przysięgę wielkim rykiem pełnym grozy.
Na koronę mą przysięgam, że już nigdy nie zjem kozy.
Merci.
Kozioł rzekł radośnie. W niskim ugiął się pokłonie i w podskokach biegł w tę stronę, gdzie olbrzymie chodzą słonie. Słoń, co pięknie Jaś się zowie, na słoneczku drzemał trochę, a małżonka jego, Kasia, pilnie robi swą pończochę. Gdy ujrzała koziołeczka, uścisnęła go z radości, a Matołek wrzasnął głośno.
Puść, bo mi połamiesz kości.
Myśląc, że koziołek zemdlał, dobra Kasia pełna trwogi prędko w wodzie go zanurza, od ogona aż po rogi. Wyrwał się nieszczęsny kozioł i czym prędzej stąd ucieka. Nagle stanął, uchem strzyże, bo usłyszał śpiew z daleka. Ktoś tak śpiewał bardzo smutno, jakby płakał w każdym słowie.
Ach, szczęśliwy byłem wtedy, kiedym mieszkał w Pacanowie.
O, a, o!
Koziołek beknął.
Ktoś pacanów tu wspomina, wreszcie skończy się zła dola, co koziego ściga syna.
Bierzy, patrzy, a tam siedzi lis i bardzo rzewnie płacze.
O mój cudny Pacanowie, kiedyż znowu cię zobaczę?
Drogi panie,
Szepnął kozioł.
chodźmy razem, wskaż mi drogę.
Bardzo chętnie, lecz ja z klatki wyjść nie mogę.
Lis odpowie. Kozioł prędko ją otworzył. Lis dał susa i ucieka. Potem tylko się odwrócił i tak woła już z daleka.
Piękne dzięki, mój Matołku, żeś uwolnił mnie z kajdanów. Oszukałem cię śpiewaniem, więc pisz do mnie na pacanów.
Gdy ujrzała to papuga, bardzo stara, zła i łysa, zakrzyknęła.
Dyrektorze! Głupi cap wypuścił lisa!
Wielki powstał gwałt i rwetes, słychać krzyki, gwar i sprzeczki, więc koziołek przestraszony wlazł do jakiejś pustej beczki.
Ujrzał w nocy przy gwiazd blasku ponad beczką łeb wielbłąda, więc zapytał bardzo cicho.
Czego pan szanowny żąda?
Rzekł mu wielbłąd.
Nie ucieczesz, bo zamknięte wszystkie bramy, ale próbuj wyjść na wolność, wlazłszy do głębokiej jamy.
W miejscu tym, gdzie piach kopali, jama była wcale duża, więc koziołek z wielkim strachem wnet się cały w niej zanurza. Ciasno było tam i ciemno, ledwie można ruszyć nogą, lecz koziołek jakoś lezie nieskończoną krecią drogą. Już wędruje przez dni 7, nie zważając na cierpienie, a gdy głodny był, to wtedy jakieś smaczne gryzł korzenie. Przeszedł przez ogromne groty i niezmierne korytarze. Nagle patrzy, smok straszliwy drzemie sobie w swej pieczarze. Wielkim ogniem zionął z pyska i z wściekłości jak miech sapie.
Jesteś w samym środku ziemi. Skąd się tutaj wziąłeś, capie?
Kozioł zgrabnie opowiada, a smok na to mu odpowie.
Zmykaj prędko, bo wiem o tym, co się stało raz w Krakowie. Szewczyk siarką nadział ciele, jak straszna głosi gadka. Dał to memu zjeść dziadkowi i tak zakatrupił dziadka. Może teraz ty, brodaczu, chcesz mi taką zrobić psotę, więc dlatego nie zjem ciebie, chociaż wielką mam ochotę.
Ryknął, a koziołek w nogi przez przepaście, rzeki rwące, szedł niezmiernie utrudzony przez 43 miesiące. Usiadł czasem i zapłakał, bo był głodny i był chory. I uciekał znów, gdy drogę zastąpiły mu potwory.
Wtem ognista jakaś burza w dymu go porwała chmurę. Kozioł wrzasnął i jak kamień gdzieś wysoko wzleciał w górę. Długo spadał spod obłoków, aż oczami zdumionymi spostrzegł, że jest znów na świecie w jakiejś pięknej, obcej ziemi. Biegną ludzie i wołają.
Czy się co nie stało panu? Rzecz to przecie niesłychana, że wyleciał pan z wulkanu.
Skroś przeszedłem poprzez ziemię.
Rzekł Matołek pełen bolu.
Ale gdzie ja teraz jestem?
Oni na to. W Neapolu! Widząc, że jest bardzo głodny, biegną wszyscy na wyścigi. Ktoś mu przyniósł makaronu, a ktoś inny świeże figi. Kozioł mocno osmalony na spieczoną łapę dmucha, lecz że żywy, więc szczęśliwy. Znów jest rześki, pełen ducha. Był na Capri, Koziej Wyspie, gdzie dni miłych spędził wiele. Śpiewał śliczne włoskie pieśni, potem tańczył tarantelle. Był tam osioł strasznie mądry, co ogonem wciąż wywija, a od ryku przybrał miano, więc go zwali. Rzekł do kozła.
Capie luby, ludzka czułość ciebie mami, aż kiełbasę z ciebie zrobią, którą tutaj zwą salami. Z mego dziadka i pradziadka też zrobili tu kiełbasy, więc uciekaj stąd czym prędzej, poza góry, poza lasy.
Ale jak przepłynąć morze?
Rzecze kozioł biedaczyna.
Bardzo łatwo.
Odrzekł osioł.
Siadaj, koźle, na delfina.
Czekał kozioł na delfiny, aż nadpływa ich gromada. Wtedy wprost ze skały skoczył i jednemu na grzbiet spada. Delfin zdumiał się straszliwie pohańbieniem swej osoby i zakrzyknął.
A, ty capie, cóż to znowu za sposoby?
O, rozpaczy!
Jęknął kozioł, czując, że mu cierpnie skóra. Delfin bowiem w górę skoczył, potem dał głęboko nura.
Rzekł Matołek już pod wodą.
Ach, żegnajcie polskie dzieci!
Gdy wtem czuje, że do brzegu ciągną go rybackie sieci. Rybak zdumiał się niezmiernie. Woła ludzi i tak pyta.
Czy kto widział taką rybę, co ma rogi i kopyta?
Wystawili go na pokaz w bardzo wielkiej szklanej skrzyni i przybili na niej napis.
Morski potwór Koziolini.
Kóz jest mnóstwo w włoskiej ziemi, więc gdy o tym się zwiedziały, opuściły swe doliny, swoje góry i swe skały. Uwolniły wnet Matołka i zawiodły do schroniska, gdzie go każda włoska koza z wielkim rozrzewnieniem ściska. Ze sprzedaży kozich serów, mając trochę gotowizny, automobil mu kupiły, by mógł wrócić do ojczyzny. Jedzie szybko nasz Matołek, pędzi pędem błyskawicy, aż 6 maja rano już na polskiej jest granicy. Przywitali go Polacy
To Matołek!
To Matołek, jaki hrabia!
Jaki hrabia!
i pytają go serdecznie, gdzie był i co znów porabia. Opowiedział im dokładnie, mądrze, jak to miał w zwyczaju. I tak skończył.
Wszędzie dobrze, lecz najlepiej w własnym kraju.
Już gazety ogłaszają literami czerwonymi.
Sławny kozioł pan Matołek dziś do naszej wrócił ziemi!
Świat jest śliczny, więc Matołek kwiateczkami stroi rogi. Potem beczy, woła, trąbi.
Kaczki z drogi, gęsi z drogi.
Ej, Matołku, bądź ostrożny.
Woła nań różyczka dzika, ale auto długą drogę jak makaron wciąż połyka. Wtem Matołek zwietrzył zapach.
Gdzieś tu blisko pieką ciasto.
I w tej chwili wśród zieleni jakieś miłe ujrzał miasto.
Czas odpocząć.
Rzekł do siebie i zakręcił nagle w lewo. Wtem trach, bęc, ach i bęc znowu. Automobil wpadł na drzewo. O nieszczęście, o rozpaczy! Straszna się okropność stała. Automobil się rozleciał. Jedna trąba tylko cała.
Świat się wydał koziołkowi taki czarny, jak atrament, gdy pomyślał.
Ej, Matołku, napisz teraz swój testament.
Biegną ludzie z wielkim krzykiem poprzez łąki i przez niwy, a Matołek grzecznie pyta.
Czy ja jestem już nieżywy?
Potem mówi.
Gdzie ja jestem? Niech mi który z panów powie.
Wtedy rzekł mu jakiś grubas.
Jesteś w sławnym Pacanowie.
Nagle kozioł połamaniec skoczył w górę tak ogniście i zabeczał tak straszliwie, że się z drzew sypnęły liście. Wie już każdy w sławnym mieście, czy to bogacz, czy pachołek, że do miasta bram się zbliża ukochany nasz Matołek. Triumfalnie gra muzyka, kwiaty śliczne sypią panie, a pan burmistrz pięknie pyta.
Czego żądasz, cny młodzianie?
Kozioł wszedł na podwyższenie i zawołał.
Pacanowie podkuwają nawet kozy, więc podkujcie mnie, panowie!
Śmiech niezmierny się rozlega, burmistrz się z radości tarza.
Kozioł wariat!
Zakrzyknęli.
Wołać tu weterynarza!
Wtem się zbliża pan profesor i tak mówi.
Próżne żale, w Pacanowie kóz nie kują, lecz się kozy zwą kowale. Jest tu kowal Maciej Koza, Jan i Wojciech, dwaj bratowie. Stąd na świecie powiadają, kują kozy w Pacanowie.
Jęknął kozioł i tak płacze.
Jakiś to matołek ze mnie. Tyle wycierpiałem trudów i to wszystko nadaremnie.
Wtedy jeden stary człowiek dłoń na głowie mu położył i rzekł.
Po co ci odmiany? Tak żyj, jak cię Pan Bóg stworzył.
Tak, Matołku.
Mówią ludzie.
Bądź wesoły i radosny. Ciesz się słońcem i pogodą. Ciesz się z kwiatów, ciesz się z wiosny. Patrz, jak ślicznie w naszej Polsce, jak cudownie słońce świeci. Machnij łapą na podkowy, bo cię wszystkie wielbią dzieci.
Myślał kozioł długą chwilę.
Potem rzekł udobruchany.
Dobra nasza, hej, panienki, choć bez podków, dalej w tany.
Tańczył z panną Kowalówną, córką kozy pana Jana. Śpiewał ślicznie i wesoło. Hasał do samego rana. Śmiej się, śmiej się, koziołeczku, tańcz i raduj się co siły. Bardzośmy cię pokochali, boś był dobry, boś był miły. A gdy które z polskich dzieci koziołeczka ujrzy z bliska, niech serdecznie go pozdrowi i radośnie go uściska.